Witajcie grubaski. Nie ma codziennych śniadań, nie ma codziennych vlogów, aczkolwiek od czasu do czasu, jak chwila czasu jest, no to coś się pochwalę. Dobra, to już znacie, standard, jabłuszko, nektaryneczka. Yy, na drugi posiłek będzie rzodkiewka, ogórek zielony, sałata lodowa, szczypior, jakieś tam inne głupoty. Także to, to będą czyste węglowodany, jedne i drugie. No i tutaj będzie wszystko zalane naszą miksturą, którą już też pokazywałem i się chwaliłem. To jest jogurt naturalny zero procent wymieszany z twarogiem chudym. Czy jesteśmy posiłki, obydwa mamy posiłki węglowodanowe. Twaróg jest wymieszany z jogurtem bez żadnych przypraw, dopiero teraz posolę. No bo tutaj trochę byłoby słabe, gdybym posolił to i do owoców dodał. Także słuchajcie, naprawdę da się tym najeść. Taka micha, jedna z drugą, to jest dopiero. Dobra, a resztę trzeba będzie improwizować na mieście, no bo tutaj nic więcej nie wymyślę. Tymczasem, dobra, mamy wtoreczek, jest pół do siódmej mniej więcej, czas spierdzielać do roboty. Pozdrawiam wszystkich cieplusio.